W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Tajemniczy jesteśmy wraz z Matką Najświętszą na drodze krzyżowej. Mówiliśmy już nieco o tym, że droga krzyżowa to nie tylko te kilka godzin, które były kulminacją męki Pana naszego Jezusa Chrystusa, ale całe Jego życie, a także życie Jego przeczystej Matki. Całe życie naszego Pana Jezusa Chrystusa był wpisany krzyż. I również w życie Jego Matki, przynajmniej od czasu, kiedy to zapowiedział jej prorok Symeon. I tak jest też w naszym życiu, moi drodzy, że krzyż nam towarzyszy przez całe niemal życie. Ktoś powiedział, że nasze życie to taka słodko-gorzka symfonia i składa się ono na, i z chwil, które uznajemy za szczęśliwe, za przyjemne w jakiś sposób, ale też często z krzyżów. I kiedy je spotykają nas przyjemności, to łatwo je znosimy, chcemy ich, pragniemy ich, podąża za, na, za nimi nasza natura, ale krzyże odrzucamy, odpychamy. Nawet mały, mała cząstka krzyża nas przeraża. Chcielibyśmy się widzieć e, często już w niebie, uwielbieni, tak jak apostołowie widzieli siebie na górze Tabor, ale mała cząstka krzyża często nas przeraża, przygniata, uciekamy od niej. E, I w naszym życiu często towarzyszyć nam może takie przeświadczenie, przekonanie, że krzyż jest zgorszeniem. I dla wielu ludzi jest zgorszeniem, dla świata jest krzyż zgorszeniem. I o tym będzie, będę mówił z łaską Bożą podczas tej e, nauki rekolekcyjnej o zgorszeniu właśnie krzyża. Jak, jeżeli doświadczymy takiego zgorszenia, albo będziemy świadkami e, tego, że inni obok nas takiego doświadczenia, takiego zgorszenia doświadczają, jak mamy postąpić, jak mamy się zachować wobec tego, co tak trudne jest dla nas do przyjęcia, a mianowicie krzyża, wszelkiego krzyża utrapień, cierpień, które przecież, których przecież niemało w naszym życiu. Moi drodzy, w Księdze Estery czytamy historię Amana, albo Hamana, jak niektórych, różne, w różnych tłumaczeniach jest to przedstawione. Amana, wysokiego urzędnika króla perskiego, prześladowcy Żydów, który zawiódł się na Żyda Mardocheusza, a w nim na wszystkich Żydów, bo nie chciał przed nim klękać. Mardocheusz, jako prawdy Żyd, nie chciał klękać przed człowiekiem. To bardzo ważna nauka stąd płynie dla nas, że klękać nie należy przed stworzeniem.
A jeżeli zdarza się tak, że w historii tak było, że klękano na przykład przed królem, prawda, to klękano przed nim dlatego, że widziano w nim pomazańca Bożego. Przed godnością, której to, e, którą to reprezentował ów władca. Nie przed stworzeniem jako takim, nie przed osobą króla jako człowieka tylko, tylko przed tym, a że jest on pomazańcem Bożym. Tak samo, że warto na tym miejscu to wyjaśnić, dlaczego całujemy, można całować i powinniśmy nawet całować rękę kapłana. Nie dlatego, że całujemy wtedy e, e, kapłana o nazwisku X Y, jako człowieka tylko, tylko całujemy jego namaszczone dłonie świętymi olejami namaszczone przez biskupa. To znamię, czy to charakter kapłański całujemy w nim. Dzisiaj wiele jest związanych z tym nieporozumień właśnie kapłani, którzy są uformowani w tym posoborowym, posoborowiu, wyrywają rękę często, że nie, nie pocałuj mnie. Dlatego, że są skupieni na sobie, moi drodzy. Myślą, że to ich całuje się ich jako takich. A nie. To się to, co jest, czym, to, czym są namaszczeni, to jest przedmiotem czci. Dlatego całować można, nawet powinno się całować rękę. Oczywiście nic się nie stanie, jeżeli całuje rękę kapłana. Nie mówię, że to jest jakiś bezwzględny obowiązek, ale w ten sposób całujemy i oddajemy cześć charakterowi kapłańskiemu, czyli temu, tej nadprzyrodzonej łasce, którą w niezasłużony sposób, nie wiemy dlaczego właśnie, na przykład ja nie wiem dlaczego wybrał mnie Pan Bóg do tej wielkiej godności, ale tak, tak to się dokonuje, że Pan Bóg wybiera kogo chce, kiedy chce i powołuje do swojej służby. A więc czytamy o Mardocheuszu, wracając do tego tekstu biblijnego naszego, który, który, który nam mówi o tej historii Mardocheusza i Amana. Mardocheusz nie chce, jak wspomniałem, klękać przed Amanem, tym wysokim urzędnikiem perskim. I został skazany przez to na śmierć, przez powieszenie na drzewie. W Księdze Estery czytamy takie słowa. Każ przygotować wysokie drzewo mające wzwyż pięćdziesiąt łokci, czyli około dwudziestu pięciu metrów. A rano powiedz królowi, aby na nim Mardocheusz był powieszony i tak pójdziesz z królem na ucztę wesołą. Tak powiedzieli goście w domu Amana. Ostatecznie to Amana powieszono na drzewie szubienicy przygotowanej Mardocheuszowi.
Przywołana historia o drzewie, na którym miał zawisnąć Mardocheusz, jest figurą krzyża e, zbawicielowego. Jednak na dworze perskim zawisnął złoczyńca Aman, a na drzewie krzyża przeciwnie, zawisnął zamiast złoczyńców, czy lepiej powiedzieć w zastępstwie złoczyńców, ktoś absolutnie niewinny, Jezus Chrystus. I o tym winniśmy pamiętać, moi drodzy, że tak naprawdę to mnie się należy to miejsce. To ja jestem tym grzesznikiem, ja jestem tym złoczyńcą, który winien tam zawisnąć. Zauważmy, że mało kto znajdzie kogoś gotowego oddać życie za swojego przyjaciela. Nie znajdziemy takich ludzi. Nawet jeżeli kogoś bardzo kochamy, tym bardziej bardzo lubimy nawet, to trudno byłoby nam oddać za niego życie. A nasz Pan Jezus Chrystus oddał życie za swych zagorzałych przeciwników, za tych, którzy go krzywdzili i prześladowali. Czyli mnie, jako grzesznika. Za kogoś takiego oddał nasz Pan Jezus Chrystus swoje życie. Sługa zasługiwał na śmierć, król sam karę poniósł, możemy powiedzieć. Tak to, tak, taka była ofiara naszego Pana Jezusa Chrystusa. Stary Testament, to znamienne, posiada bardzo mało figur krzyża jako narzędzia męki. Ofiara Chrystusowa. Wiele znajdziemy figur ofiary Chrystusowej w Starym Testamencie. Naprawdę bardzo, bardzo wiele. Można na ten temat wygłosić bardzo długie rekolekcje, bazując tylko na tychże figurach krzyża jako, jako ofiary. Ale jako narzędzie męki krzyż ma bardzo niewiele e, figur. Jedną z nich jest właśnie ten, to drzewo, e, które zostało przygotowane e, pierwotnie dla Mardocheusza, ale ostatecznie zawinął na, zawisł na nim e, Haman. Ale poza tym mało bardzo takich, e, bardzo mało takich figur. A dlaczego, moi drodzy? Warto o tym wspomnieć. Warto to wiedzieć dlaczego. Dlatego, że dla starożytnych, jak i dla tych, którzy żyli w czasach Pana Jezusa, jeszcze wiele lat po nim, krzyż był największym e, e, znakiem hańby. Na krzyżu wieszano najgorszych złoczyńców. Wiązało to się ze straszliwymi cierpieniami. Właśnie ukrzyżowani. Ukrzyżowani niekiedy żyli jeszcze na krzyżu przez kilka dni, nawet po ukrzyżowaniu. To straszna to była męka. I nie tylko wiązało to się z męką cielesną, ale skazany wiedział, że jest e, przeznaczony do największego pohańbienia. Pamięć o nim ma być najbardziej pohańbiona.
Mówiono o tym, że taki człowiek, który zostanie ukrzyżowany, ma być nie tylko, ma nie tylko cierpieć straszliwie, ale jego pamięć ma być zatarta o nim. Ma być wymazany z pamięci ludzkiej. Damnatio memoriae nazywają to Rzymianie. Zatarciem, potępieniem pa- pamięci o nim. Człowiek taki, który został ukrzyżowany, jeżeli był znaną postacią, wcześniej znajdowały się jakieś napisy o, z jego imieniem, podlegał tak zwanej martelacji, czyli wybiciu wszystkie, wszystkich wiadomości o nim. Młotkiem to robiono. Także za pamięć miała być o nim zatarta. I tak dokładnie miało być z naszym Panem Jezusem Chrystusem. Pamięć o nim miała być zatarta. I dlatego Żydzi domagali się od Piłata, żeby taką śmiercią właśnie umarł Jezus Chrystus. Żeby o nim zapomniano. Żeby pamięć o nim zniknęła z, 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 z ludzkiej, żeby został wymazany z ludzkiej pamięci. O to chodziło. Prorok zresztą zapowiadał właśnie to, w jaki sposób Pan Jezus umrze na krzyżu, Mesjasz w jaki sposób umrze na krzyżu i jakiej śmierci będą chcieli dla niego jego prześladowcy. Zapowiadał to już prorok Jeremiasz. Mówił tak. Włóżmy drewno w chleb jego, a wygładźmy go z ziemi żyjącej i śmierci jego więcej niech nie wspominają. Widzimy chociażby tutaj, moi drodzy, że właśnie w Panu Jezusie wszelkie proroctwa starotestamentalne wypełniają się. Zresztą na marginesie, jeżeli dochodzi, to bardzo rzadkie te przypadki, ale dochodzi do nawróceń, szczerych nawróceń Żydów, to najczęściej pod wpływem właśnie lektury, zrozumienia lektury e, pism prorockich. One tak mówią przekonująco o tym, kim będzie Mesjasz i że właśnie w osobie Jezusa Chrystusa wszystkie obietnice mesjańskie mają wypełnienie swoje. I dla nas krzyż jest zgorszeniem. Tak jak był dla starożytnych. Krzyż zgorszeniem. Na krzyżu wieszano najgorszych złoczyńców, niewolników, ludzi najniższego stanu albo największych zbrodniarzy. Na krzyż nie trafiało się za to, że się babie ukradło kapustę na targowisku. Nie, moi drodzy. Za najcięższe zbrodnie się trafiało na krzyż. Dwaj złoczyńcy, którzy wisieli obok Pana Jezusa, oni nie wisieli tam za to, że, że nie wiem, ukradli właśnie taką kapustę, czy tam coś, in, coś innego ukradli. Nie. Za najcięższe zbrodnie się tam trafiało na krzyż. Dla nas też, czy nie, krzyż nie jest zgorszeniem. Czy cierpienie nie jest zgorszeniem. Chętnie, jak wspomniałem, widzimy się na górze Tabor. A nawet a najmniejsza drzazga z drzewa krzyża nas przeraża w życiu. Jest dla nas przerażająca. Chcielibyśmy ją od siebie odsunąć, odrzucić.
Zapomnieć o nim. Albo przemilczeć krzyż w życiu swoim i, i innych. I właśnie, i to właśnie jest zgorszenie krzyża. Bo niby skąd się bierze to, co jest dzisiaj e, e, tak widoczne we, we współczesnym świecie? Na przykład kłamstwo eutanazji. Jak się to uzasadnia? To jest dla dobra tego człowieka, który jest chory, cierpi. I wymyślono na to nazwę eutanazis. Czy eu to grecki wyraz. Eu dobry, tanazis śmierć. Dobra śmierć. Tak nas okłamuje się. To jest dobra śmierć. Diabłu zależy na tym, żeby cierpienie od nas odsunąć, albo uczynić je bezsensownym, jak dla tego króla Asy było bezsensowne, o którym wspominałem na poprzedniej, w poprzedniej nauce. Albo to, albo jedno drugie. Abyśmy, abyśmy, abyśmy cierpieli, ale cierpieli ku rozpaczy, nie ku zmartwychwstaniu. Dlatego to też warto o tym wspomnieć, że przeciwnicy naszej świętej wiary nie mówią o tym dzisiaj już, że Chrystus nie był postacią historyczną. Nie, już im się to nie opłaca mówić. To jest niepoważne. Wszystkie, tak wiele źródeł historycznych e, mówi o tym, że to była postać rzeczywista, historyczna właśnie, że nie można o tym mówić. Nie. Wasz Chrystus żył, był postacią, e, nauczał w, w tym czasie, e, umarł nawet na krzyżu, ale nie zmartwychwstał. To jest bójda. Zmartwychwstanie to bajka. Tak nam będą mówić. Dlaczego? Dlatego, żeby odebrać nam nadzieję. Święty Paweł mówi wyraźnie. Jeżeli nie było zmartwychwstania, wiara nasza jest daremną. Wiara jest nasza daremną. Pozostaje tylko rozpacz. Cierpienie jest czymś zupełnie bezsensownym. Gorzej niż dla tego Asy. On przynajmniej do lekarzy się zwracał, a ty już nawet lekarzy nie będziesz chciał. Nie, będziesz chciał tylko umrzeć pod płotem. Tylko to będziesz chciał. Świat, diabeł i nasza zepsuta natura dążąca do przyjemności będą kłamać, że możesz żyć bez krzyża, bawiąc się w przyjemności. Ale prędzej czy później, gdy w to uwierzysz, spadnie na ciebie on wielkim ciężarem, krzyż. Gdy nie będziesz na jego przyjęcie przygotowany. Na pewno na ciebie spadnie. Prędzej czy później. Na każdego z nas. A jeżeli nie spadnie, powiedzmy szybko, to tym gorzej. Bo nie otrzeźwiejesz.
Moi drodzy, w jaką w takim razie winniśmy przyjąć postawę wobec krzyży, które nas doświadczają w życiu? Przykład najwspanialszy ze wszystkich stworzeń daje ta, która nam towarzyszy na drodze krzyża, a więc Maria. Matka Bolesna. Ta, która towarzyszyła w boleściach swemu synowi co najmniej od ofiarowania w świątyni. Kiedy to prorok Symeon zapowiedział, że jej duszę miecz przeniknie. Przypomnijmy, że takich mieczów w sercu niepokalanej Maryi było siedem. W czasie wspomnianego proroctwa Symeona, w czasie ucieczki do Egiptu, podczas zgubienia Pana Jezusa w świątyni jerozolimskiej, spotkania się z Nim na drodze krzyżowej, ukrzyżowania, zdjęcia z krzyża i, e, i złożenia do grobu. Owym mieczem z proroctwa Symeona było współczucie Maryi cierpieniom jej syna, Jezusa Chrystusa. Smutek, że mu się sprzeciwiając i walcząc z nim, nieprzyjaciele krzyża Chrystusowego, jego czy nieprzyjaciele idą ku zatraceniu. To było źródło wielkich cierpień Matki Najświętszej. I kogoż daje za matkę w testamencie z krzyża Pan Jezus? E, kogoż daje za dzieci matce swej Pan Jezus na, podczas, w testamencie z krzyża? Nas wszystkich. Kogo daje w takim razie? Daje krzyżowników swojego syna. Jej syna. Bo przecież to my grzechami swoimi przyczyniamy się do cierpień, do ukrzyżowania Pana Jezusa. Takie dzieci dał Pan Jezus swojej matce. To jest niewyobrażalne dla nas. I za takie dzieci niewdzięczne ona się modli. Ona współcierpi. Za takie dzieci, za tak, kogoś takiego jak ja, jak wy, grzeszników. Nas, grzeszników. W testamencie z krzyża daje takie właśnie dzieci. O tym winniśmy pamiętać. W Ewangelii słyszymy, że pod krzyżem Jezusowym stała Matka Jego, mówi święty Jan. W Ewangelii nic nie wspomina o słowach wypowiadanych przez Maryję. Nic nie mówi Ewangelia o tym, żeby Maryja coś wypowiadała, coś mówiła. Także w czasie drogi krzyżowej. Dlaczego? To, to milczenie Matki Bożej jest bardzo wymowne. Tak jak milczenie naszego Pana Jezusa Chrystusa, to to, że mówił tak mało słów. To jest też bardzo ważny wyraz Słowa Bożego. Dlaczego? Dlatego, że ona wie, że dokonuje się teraz wola Boża. Że tylko taka jest droga ku odkupieniu człowieka. Oczywiście Pan Jezus mógł nas zbawić jedną modlitwą. Nie potrzebował przelewać całej krwi swojej. Jego jedna modlitwa wystarczyła jako zadośćuczynienie za wszystkie grzechy w historii świata, jakie popełnił ludzie.
Ale Pan Jezus chciał oddać wszystko. Wszystko chciał oddać swojemu Ojcu. Dlatego przelał całą krew. Od ciała została odłączona cała krew. I to o tym mówi właśnie nam podwójna konsekracja podczas mszy świętej. Pamiętajmy o tym. Uczmy się tego, co się dokonuje na mszy świętej. To przelanie całej krwi naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ona milczy nie dlatego, że nie ma nic do powiedzenia, tylko kontempluje to, co dokonuje się wówczas na krzyżu, w czasie drogi krzyżowej, podczas ukrzyżowania. Stoi pod krzyżem i milczy. Rozumiemy, moi drodzy, dlaczego jest taki atak, ma miejsce taki atak na milczenie podczas mszy świętej, ciszę podczas mszy świętej. Msza Novus Ordo jest przegadana, żeby nie była podobną do tej, która się dokonała, tej jednej prawdziwej, której odnowienie dokonuje się na każdym ołtarzu podczas mszy świętej. Taki atak na ciszę. Mamy mnóstwo, no nie zawsze oczywiście, ale gitarki, bębenki, tańce. To jest msza święta, to jest ofiara, to jest to, jak przeżywała Matka Boża, jak przeżywał święty Jan mszę świętą, czyli ofiarę krzyżową. No nie tak przeżywali chyba. Od kogo my mamy czerpać wzory? Od tych, którzy tańczą, śpiewają z gitarką? To jest odpowiednie zachowanie do e, ofiary krzyżowej? Odpowiednia postawa? No na pewno nie. I to właśnie przechować ten skarb chcemy tutaj, w Bractwie Kapłańskim Świętego Piusa Dziesiątego. Dlatego tylko sprawujemy tradycyjną mszę, która wyraża właśnie to, czym była ofiara krzyżowa. Wyraża to, jak przeżywała mszę świętą nasza Pani Maryja, Matka Bolesna. I z nią powinniśmy przeżywać mszę świętą. W tym duchu, którym ona przeżywała ją. To bardzo ważne, moi drodzy. Bardzo ważne dla przeżywania krzyżów, które w naszym życiu, których w naszym życiu przecież niemało jest. To tak przeżywać jak ona. W czysto ludzkim rozumieniu ona nic nie robiła. Może powinna się rzucić na oprawców, nie dopuścić do ukrzyżowania, organizować jakąś pomoc i tak dalej, i tak dalej. Ale wtedy sprzeciwiłaby się temu, co chce Bóg. A Bóg wydał swojego Syna na okrutne ukrzyżowanie. Stworzył mu ciało ku cierpieniu.
I wydał je na cierpienie. I ona o tym dobrze wiedziała. To było dla niej źródłem największych boleści, bo jako matka bolała. Ale z drugiej strony w głębi odczuwała największą, największy pokój, jaki jest możliwy. Bo pamiętajmy, moi drodzy, ani Pan Jezus, ani Matka Najświętsza nigdy w najgłębszych pokładach swojej duszy nie stracili pokoju. Ten pokój cały czas w nich był. Wypływał on z tego, że wypełniali wolę Bożą. Wiedzieli o tym, że wypełnia się wola Boża. Jeżeli w moim życiu, w moim cierpieniu będę widział wolę Bożą, w najgłębszych pokładach mojej duszy zachowam pokój. Jeżeli tego nie będę e, doświadczał, cierpienie stanie się dla mnie czymś nieznośnym, bezsensownym. I tak większość osób przeżywa cierpienia swoje. Jako coś nieznośnego, bezsensownego, co trzeba odrzucić i o czym trzeba zapomnieć. Tak większość przeżywa cierpienia. Ona stała, ale nie tak po prostu obojętnie. O nie. Maryja kontemplowała mękę swego Syna. I tak winniśmy odpowiadać na krzyż. W taki sposób go nieść w naszym życiu, jak niosła go Maryja przez całe swoje życie. Krzyż Chrystusowy, krzyż swojego Syna. Współcierpiąc z Nim. Postawa nasza powinna być na wzór wspaniałej odpowiedzi, jaką daje święty Paweł w liście do Żydów, kiedy nas przynagla. Utkwijmy swój wzrok w Jezusie, przez którego doszliśmy do wiary i który doprowadził nas do celu. Przed Nim była radość i wesele. Zamiast tego, nie zważając na pohańbienie, wybrał śmierć krzyżową. Jak wspominałem, On mógł nas jedną modlitwą zbawić. Pan Jezus Chrystus. Ale On oddał wszystko. A cóż mamy cenniejszego niż życie własne? Nic nie mamy. Dlatego, moi drodzy, e, męczennicy chrześcijańscy potrafili iść, śpiewając psalmy, z radością iść na śmierć. Na straszną śmierć, czasami na ukrzyżowanie. Święty Andrzej Bobola. Myślicie, że on szedł zrozpaczony i nie miał pokoju w swoim sercu? Gdy go odzierano ze skóry jak prawdziwego wielkanocnego baranka? Ten męczennik nasz polski kresowy, który zresztą dzisiaj jest, byłby chyba uznany za jakiegoś szaleńca, prawda? Nikt by go dzisiaj nie kanonizował. Przecież on się sprzeciwiał ekumenizmowi. Jego działania były antyekumeniczne. Mówił do swoich oprawców: nawróćcie się na prawdziwą wiarę. Wy schizmatycy.
Tak mówił święty Andrzej Bobola. Ale wewnątrz miał w najgłębszych pokładach duszy, tak jak Chrystus, tą, tą moc czerpał z krzyża Chrystusowego i za pośrednictwem Matki Najświętszej. W najgłębszych pokładach swojej duszy miał pokój, zachowywał pokój do końca. On sam z siebie tej mocy nie miał oczywiście. Miał ją z krzyża Chrystusowego. A pośredniczyła w tym Matka Najświętsza. Ta, która nas uczy nieść krzyż Chrystusowy. Bo ona go niosła, chociaż tak słaba, krucha istota, niewiasta. Pięknie go niosła. I daje nam piękny przykład. Daje nam przykład właśnie święci, chociażby tacy jak patron tej kaplicy, święty Andrzej Bobola. Stąd, drogi chrześcijaninie, jak mówi święty Jan od Krzyża, wielki, e, wielki wyznawca, wielki doktor mistyczny Kościoła, święty Jan od Krzyża, zresztą dzisiaj zapomniany święty i lekceważony, dlatego że mówił, że ku Chrystusowi prowadza, prowadzi droga wyrzeczenia się, zaparcia się samego siebie, droga krzyża, a nie droga pseudocharyzmatycznych uniesień. Tak mówił ten doktor Kościoła. Mówił święty Jan od Krzyża tak: gdy doznasz goryczy i przykrości, pomnij na Chrystusa ukrzyżowanego i milcz. Mówię to do was, moi drodzy, ale mówię to przede wszystkim do siebie. Amen.